Że tak to nazwijmy, więc nie było tej prędkości w tym jego motocyklu, a znowu Szymon Szlauderbach jechał bardzo szybko. No zobaczymy, tam wiedzą lepiej, tam mają więcej informacji w parku maszyn, no i to oni są rozliczani za rezultat.
Zdecydowanie tak, no Brady'ego Kurtza zobaczymy dwa razy, bo on jeszcze w 15. wyścigu tu jako taktyczna za Patryka Wojdyłę. No dobrze, Brady Kurtz, Dawid Bellego, Jan Kwiech i Andreas Lyager poszli nieźle. Bellego ze startu, ale lepiej Brady Kurtz. Kurtz już jest pierwszy, poszedł tam Kwiech po orbicie, jest za plecami Lyagera, ale Lyager tak jakby pociągnął po kolarsku i jeszcze za sobą Janka Kwiecha. No i co? Na razie 4-2 dla Rybnickiego Rowu. Lyager jeszcze się tam obejrzał gdzieś, no i blokuje teraz Janka Kwiecha, Kwiech, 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 nie, broni jeszcze Lyager, utrzymuje te bydgoskie nadzieje na finał Andreas Lyager, bo tutaj będziemy to skrupulatnie zaraz wszystko liczyć, ale to jeszcze nie jest, jeszcze nie będziemy decydować. Teraz poszedł szeroko Janek Kwiech, co on tu z tym Lyagerem robi? Jeszcze jedno okrążenie przecież zostało. Kwiech szeroko, pod płot, rozpędza się Kwiech, szuka tej prędkości i będzie przecinka, wejdzie pod łokieć Lyagera, nie, Lyager też szeroko i dojeżdża znowu blisko siebie i Kurtz wydawało się, że będzie niezagrożony, ale Lyager tu jeszcze robi show. Lyager, czy wyskoczy? Nie wyskoczy, Kurtz jednak przed nim, ale to jest tylko 4-2, jeszcze nic nie jest pewne w 100%. Lyager.
24. W ogóle w całej tej lidze lepsze średnie mieli tylko Bartłomiej Kowalski, Kinan Rupp pokazał, że potrafi się ścigać w tej klasie rozgrywkowej. Matias Nielsen, no i też oczywiście robi co może, by także w pierwszej lidze udowodnić wszystkim, że stać go na duże rzeczy. Nielsen, Kurtz, Benson Koch. Czy tym razem lepiej zaprezentuje się Brady Kurtz w kasku czerwonym? Niezły ten start z drugiego pola, może za chwilę nakryć Matiasa Nielsena, ten jednak na to nie pozwolił. Brady Kurtz trochę szerzej zbuduje prędkość i będzie atakować Nielsena. Tam oczywiście liczy się również Oliver Berntzon. Patrzymy uważnie na Brady'ego Kurtza, bo on już obrał kurs ofensywny. On już bierze na celownik Matiasa Nielsena. Teraz stara się wyjść bliżej krawężnika. Jeszcze będzie musiał poczekać z kolejnym atakiem, ale jest dużo szybszy. Brady Kurtz tutaj jak najbardziej może dojść do zmiany pozycji, ale też musi uważać Australijczyk, bo Nęka go również Oliver Berntzon. Tutaj mamy bardzo ciekawą rywalizację pomiędzy tymi trzema zawodnikami. Został z tyłu Tkocz, ale też nie na tyle, żeby nie łapał się do obrazka naszej kamery. Ciągle atakuje Brady Kurtz, ciągle próbuje teraz, chciał się wcisnąć pod łokieć Matiasa Nielsena. No jeśli utrzyma to prowadzenie Matias Nielsen, to będzie to sztuka nie lada i będzie to też kolejny wyścig wygrany przez zawodnika z Ostrowa, drużyny z Ostrowa, ale jeszcze jedną szansę ma Brady Kurtz, ależ wjazd, Nielsen kontruje, Nielsen, Kurtz, ależ wyścig, nie wiem, nie mam pewności, ale chyba jednak Matias Nielsen obroni pozycję, no kapitalny bieg. Oznaczałoby, że wygrywają dwumecz jednym punktem, ale ich oczywiście stać na coś więcej, chociaż misja na teraz dla Polonii to wygranie tego biegu podwójnie. Bellego, Bledorn, Bier, Huckenbeck. Czy będą w stanie popisać się ciętą ripostą zawodnicy gości, którzy jeszcze nie zaliczyli żadnego wyścigu wygranego drużynowo w tym spotkaniu, mimo że miewali naprawdę dobry start. Teraz też dobry start Norika Bledorna przy krawężniku na prostej przeciwległej. Dźwignęło delikatnie Kaja Huckenbecka, ale robi swoje, wskakuje na trzecie miejsce lider Landshut Devils i jeszcze będzie się liczyć w walce o pierwszą pozycję Norik Bledorn z Kennethem Bjerem. Bier, ależ tutaj będzie ciekawie, Kenneth Bier, jest także Dawid Bellego, wyrósł jak spod ziemi, jest także Bledorn, no i znowu mamy niezwykły, fantastyczny wyścig w Bydgoszczy, trudno nam tym wszystkim nadążyć. Kai Huckenbeck na prowadzeniu, ale Bier chce to zmienić. Bier środkiem toru, teraz jeszcze Bledorn w rywalizacji z Dawidem Bellego. Francuz wygląda teraz dużo lepiej, dużo pewniej, chyba już pokazał miejsce w szeregu młodzieżowcowi Landshut Devils. Na 3-3 to się ułożyło, ale te dwa pierwsze okrążenia znowu niezwykłe, znowu był to Speedway w najpiękniejszej postaci. Kai Huckenbeck prowadzi przed Bierem i Bellego, ale co z tego, że to będzie trójka na koncie zawodnika Landshut Devils, skoro znowu nie ma tutaj wyścigu wygranego drużynowo przez żużlowców Sławomira Kryjoma. To jest już 11. bieg. Oni żadnego wyścigu nie wygrali. Patrząc